Polska w G20. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który może wydawać się odległy, ale jest kluczowy dla Polski na arenie międzynarodowej. Na pewno zastanawiacie się, czy nasza gospodarka Polski ma szansę dołączyć do elitarnego klubu 20 największych gospodarek świata. Co trzeba zrobić, aby znaleźć się w tym gronie? Jakie warunki musimy spełnić i co zyskalibyśmy na przynależności do grupy G20? I czy faktycznie już wkrótce wyprzedzimy Szwajcarię pod kątem PKB i staniemy się 20. gospodarką na świecie? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku, ale zanim zaczniemy, jeżeli interesuje Cię to, co dzieje się aktualnie w Polsce i na świecie, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dzięki temu będę mógł docierać z materiałem do coraz to większej ilości widzów. A teraz zaczynajmy! Zanim przejdziemy do pytania, czy Polska ma szansę dołączyć do G20, wyjaśnijmy na samym początku, czym jest w ogóle grupa G20. Grupa G20 to międzynarodowe forum, które łączy 19 krajów, Unię Europejską i Unię Afrykańską. Te państwa reprezentują około 85% globalnego PKB, a ich decyzje mają ogromny wpływ na globalną gospodarkę. G20 skupia zarówno rozwinięte gospodarki, takie jak USA, Niemcy i Japonia, jak i szybko rozwijające się rynki, takie jak Chiny, Indie czy Brazylia. Tak, wiem, Chiny zaraz będą najprawdopodobniej największą gospodarką na świecie, ale wciąż rozwijają się w bardzo szybkim tempie. A samo G20 to niezwykle ważna platforma, na której omawiane są najistotniejsze kwestie gospodarcze, polityczne i społeczne. Jaka jest w ogóle geneza pochodzenia grupy G20? G20 zostało założone w 1999 roku. Głównie jako odpowiedź na kryzys finansowy, który miał miejsce pod koniec lat 90. Początkowo było to forum ministrów finansów, lecz po kryzysie w 2008 roku podniesiono rangą do poziomu głów państw i rządów. Od tego czasu spotkania na szczycie odbywają się corocznie i mają na celu rozwiązanie kluczowych problemów globalnych. Kto więc należy dokładnie do grupy G20? Obecnie w skład grupy G20 wchodzą kraje, które mają ogromne znaczenie zarówno pod kątem wielkości gospodarki, jak i wpływu na politykę światową. W skład tej grupy wchodzą Stany Zjednoczone, największa gospodarka świata. Chiny, druga największa gospodarka świata i dominujący gracz na rynku azjatyckim. Japonia, która zamyka podium i jest trzecią gospodarką świata. Niemcy, największa gospodarka Europy. Indie, kraj o najszybciej rosnącej gospodarce. Rosja, siła geopolityczna z ogromnym potencjałem naturalnym. Wielka Brytania, kluczowy gracz finansowy i gospodarczy. Francja, jedna z czołowych gospodarek Europy. Brazylia, największa gospodarka Ameryki Łacińskiej. Włochy, silna gospodarka oparta na turystyce i przemyśle. Kanada, gospodarka zdominowana przez zasoby naturalne. Indonezja, jeden z największych rynków w Azji. Australia, kraj o dynamicznej gospodarce i dużym potencjale inwestycyjnym. Korea Południowa, wysoko rozwinięta gospodarka technologiczna. Meksyk, ważny gracz w Ameryce Łacińskiej. Arabia Saudyjska, globalny lider w sektorze energetycznym. Turcja, kraj o strategicznym położeniu. RPA, największa gospodarka Afryki oraz Unia Europejska i Unia Afrykańska. Jak widać, G20 łączy zarówno potęgi gospodarcze, jak i dynamicznie rozwijające się kraje. Spotkania odbywają się raz w roku i są organizowane przez państwo przewodniczące w danym roku. Podczas tych spotkań omawia się kwestie dotyczące międzynarodowego handlu, zmian klimatycznych, innowacji technologicznych, polityki migracyjnej, finansów, a także zagrożeń dla globalnej stabilizacji. Jakie więc kryteria musi spełniać kraj, aby dołączyć do G20? Choć G20 nie ma formalnych zasad przyjęcia nowych członków, to w praktyce są pewne czynniki, które decydują o tym, czy dany kraj mógłby dołączyć do G20. Oto kilka z nich. Produkt krajowy brutto, czyli PKB. To jest jedno z głównych kryteriów. Polska możliwe, że w 2025 roku stanie się 20. gospodarką świata, co oczywiście plasowałoby ją w pierwszej dwudziestce krajów z największym PKB na świecie. Drugie kryterium – stabilność gospodarcza. Kraj, który chce dołączyć do G20, musi wykazywać się dużą stabilnością finansową. Niska inflacja, niski poziom zadłużenia oraz wysoka jakość instytucji gospodarczych. Polska spełnia te kryteria, będąc jednym z najmniej zadłużonych krajów w Unii Europejskiej. Kolejny czynnik to rola w międzynarodowych organizacjach gospodarczych. G20 skupia kraje, które mają wpływ na międzynarodową gospodarkę. Polska jest aktywnym członkiem Unii Europejskiej, ma silną pozycję w takich organizacjach jak Międzynarodowy Fundusz Walutowy, jest członkiem NATO, a także ma silną pozycję w Światowej Organizacji Handlu. Kolejny czynnik to może być wkład w innowacje i technologie. G20 to także forum, w którym omawia się przyszłość innowacji, sztucznej inteligencji, technologii cyfrowych i rozwoju sieci IT. A Polska ma rozwijający się sektor IT, a także kilka rozwijających się firm technologicznych, które mogą przyczynić się do rozwoju G20. Jeszcze jeden czynnik to rola polityczna i geostrategiczna. Zasięg i wpływ polityczny to kolejny ważny aspekt. Polska, choć nie jest światową potęgą militarną czy polityczną, ma rosnące znaczenie w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, a jej strategiczna pozycja w NATO i w Unii Europejskiej sprawia, że jej głos ma dużą wagę w międzynarodowej polityce. Co się więc omawia na spotkaniach G20? G20 to nie tylko rozmowa o pieniądzach, to także rozmowy o szeroko rozumianych wyzwaniach globalnych. Oto kilka najważniejszych tematów ze spotkań G20. Globalne gospodarki i finanse. Jakie zmiany wprowadzić, aby zwiększyć globalny wzrost? Jakie zasady finansowe powinny obowiązywać, aby przeciwdziałać kryzysom finansowym? Często omawia się zmiany w politykach monetarnych, regulacje dotyczące banków i instytucji finansowych. Kolejny temat to zmiany klimatyczne i zrównoważony rozwój. Jakie konkretne kroki muszą podjąć najwięksi emitenci gazów cieplarnianych, aby zahamować zmiany klimatu? Co zrobić, aby przejście na gospodarki oparte na energetyce odnawialnej były jak najmniej kosztowne? Kolejny temat: przemiany technologiczne. Jakie innowacje wprowadzić, by przyspieszyć rozwój technologiczny? Takich jak sztuczna inteligencja czy blockchain. G20 rozmawia również o problemach związanych z cyfryzacją gospodarek. Co daje więc Polsce przynależność do grupy G20? Po pierwsze, prestiż i globalna obecność. Bycie członkiem G20 to uznanie dla naszej gospodarki i wpływu na światową politykę.
Oznacza to także możliwość kształtowania zasad gospodarczych i politycznych. Po drugie, większe inwestycje. Polska stałaby się jeszcze bardziej atrakcyjnym miejscem do inwestycji dla zagranicy, szczególnie w sektorach wysokich technologii czy odnawialnych źródeł energii. Będąc członkiem grupy G20, Polska mogłaby negocjować lepsze warunki handlowe, zarówno z krajami rozwiniętymi, jak i rozwijającymi się. Po trzecie, większy wpływ na politykę międzynarodową. G20 to nie tylko gospodarka, ale także polityka. Dlatego Polska mogłaby zwiększyć swój wpływ na kształtowanie polityki zagranicznej, klimatycznej czy energetycznej. Czy Polska więc dołączy do tego elitarnego grona G20? Czas pokaże. Na pewno nie jest to łatwy proces, ale jeśli utrzymamy naszą ścieżkę wzrostu i będziemy inwestować w innowacje, możemy zbliżyć się do tego celu. Ale na pewno bycie 20. gospodarką na świecie to coś, z czego Polacy mogą być dumni. A co Ty uważasz na temat grupy G20 i na temat tego, że Polska będzie w 2025 roku 20. gospodarką na świecie? Zachęcam Cię do dyskusji w komentarzach pod tym filmem i Ciebie również zachęcam do zasubskrybowania tego kanału i dania łapki w górę. Dzięki temu będę miał większą motywację do nagrywania kolejnych odcinków. Dziękuję.